Szanowni Państwo, pan Franciszek Popławski jest chory i nie zmógł przyjechać na dzisiejsze spotkanie i prosił przekazać wszystkim pozdrowienia, serdeczne pozdrowienia dla wszystkich gości. Wielce szanowny Panie Marszałku, szanowni goście, szanowni Państwo. Na Żytomierszczyźnie mieszka 50 tysięcy Polaków. Ducha polskości nie były w stanie stłumić represje sowieckiej władzy stosowane wobec ludności polskiego pochodzenia. Język polski, chrześcijańskie tradycje, kultura, obyczaje mocno zakorzenione w sercach przetrwały, przekazywane z pokolenia na pokolenie z narażaniem życia. Społeczna aktywność Polaków Żytomierszczyzny i obwodzie rozpoczęła się w 1989 roku, kiedy został utworzony Żytomierski Obwodowy Oddział Związku Polaków na Ukrainie. Celem związku jest praca na rzecz kulturalnego i duchowego rozwoju społeczności polskiej, popularyzacja literatury i kultury polskiej w obwodzie żytomierskim, formowanie postaw, które stymulują miłość i szacunek miejscowych Polaków do swojej historycznej ojczyzny i kraju, którego są obywatelami, co z kolei kształtuje mentalność ogólnoeuropejską. Jednym z priorytetowych zadań organizacji jest inicjowanie i wspieranie programów oświatowych. Związek Polaków rozpoczątkował pierwszy poziom nauczania języka polskiego w przedszkolu. W szkołach zorganizowana została szkółka sobotnio-niedzielna, która z powodzeniem działa przy kościołach. Tak pomagamy swoim rodakom otrzymywać karty Polaka. Z naszej inicjatywy nawiązano szeroką współpracę z Polską, której efektem jest realizacja wielu polsko-ukraińskich, niemiecko-polsko-ukraińskich projektów oświatowych. Nasza działalność dostrzegana jest i akceptowana przez władze obwodowe i miejskie. Stałą imprezą kulturalną jest Międzynarodowy Festiwal Polskiej Kultury Tęcza Polesia. Wielkim zaszczytem było wystąpienie na nim szeroko znanego w Polsce i na świecie zespołu pieśni i tańca Śląsk. Prowadzimy również intensywną pracę w kierunku rozwoju sportu na naszym terenie. Nasi zawodnicy z wielkimi sukcesami corocznie biorą udział w olimpiadach obwodowych, w Międzynarodowych Igrzyskach Sportowych Młodzieży Szkolnej w Łomży, w Igrzyskach Polonijnych, w Parafiadzie w Warszawie. Z pietyzmem pielęgnujemy demokratyczne tradycje i zwyczaje w życiu społecznym oraz kształtujemy demokratyczne postawy wśród dzieci i młodzieży. Naszymi partnerami w realizowaniu międzynarodowych projektów są Stowarzyszenie Wspólnota Polska, Fundacja Pomoc Polakom na Wschodzie, Fundacja imienia Stefana Batorego, Fundacja imienia Roberta Busha.
Z wdzięcznością chcę złożyć serdeczne podziękowania na ręce pana Marszałka Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, tym wszystkim, którzy swoją troską i wręcz matczyną opieką ogarniają Polonię i Polaków za granicą. Jako podziękowanie za ich dobroć i pamięć przygotowaliśmy kompozycję Polesie Czar. Dziękuję i miłych wrażeń.
Może ja teraz sobie pozwolę. Szanowny Panie Marszałku, szanowna delegacjo, szanowny Panie Konsulu Generalny, konsulowie, przedstawiciele władzy miasta Winnicy, prezesie organizacji. Wizyta Pana Marszałka na Ukrainę i spotkanie z Polonią jest dowodem wielkiego szacunku i troski o nas Polaków. Kiedy słyszy się słowa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, iż Rzeczpospolita Polska nigdy nie zapomina o żadnym ze swoich dzieci, o Polakach i Polonii rozsianych na wszystkich kontynentach, gdy Stowarzyszenie Wspólnota Polska obecne jest wszędzie tam, gdzie mieszkają Polacy i osoby polskiego pochodzenia, odczuwamy troskę, opiekę. Wszelka pomoc, za którą jesteśmy bardzo wdzięczni, dodaje nam siły i wiary w jutrzejszy dzień. Dzięki Państwa pomocy wielu młodzieży polskiego pochodzenia mają możliwość studiowania w Polsce. Dzięki wsparciu udzielanemu przez wspólnotę wielu uczniów z nauczaniem języka, wielu uczniów szkół z nauczaniem języka polskiego mają możliwość i biorą co roku udział w Międzynarodowej Olimpiadzie Literatury Języka Polskiego w Warszawie, w Międzynarodowym Konkursie Recytatorskim imienia Władysława Broniewskiego w Tarnowie. Polonia jest zapraszana do Polski na różne przedsięwzięcia kulturalno-oświatowe. My, Polacy mieszkający poza granicami kraju, zachowujemy polską świadomość. Dbamy o zachowanie tradycji, umocnienie więzi z Polską, z językiem polskim, z kulturą. Pomocne nam w tym festiwale folklorystyczne i muzyczne. Już tradycyjnie w różnych miastach Żytomierszczyzny odbywają się Dni Kultury Polskiej. W Żytomierzu, Berdyczowie, w Romanowie, Wołodarsku-Wołyńskim, Nowogrodzie Wołyńskim. Polacy Żytomierza posiadają piękny Piętrowy dom, za który jesteśmy bardzo wdzięczni. Działalność kulturalna, oświatowa i gospodarcza Domu Polskiego jest skierowana przede wszystkim na zaspokojenie potrzeb organizacji polonijnych. Dom Polski służy wszystkim, wszystkim chętnym, kto chce się nauczyć języka polskiego, historii, literatury. Polonia Żytomierszczyzny staje się integralną, coraz integralną. Bierze czynny udział w życiu społecznym, gospodarczym, naukowym i politycznym. Wiem, że trzeba skrócić swój występ, ale jeżeli pozwolicie, to kończę takimi słowami. Kończy się rok, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i chciałbym złożyć na ręce wszystkich Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszelkich sukcesów. Wigilijny nadszedł czas. Całuję wszystkich mocno Was. Chciałbym złożyć Wam życzenia w Dniu Bożego Narodzenia. Niechaj gwiazdka betlejemska, która świeci Wam u zmroku, doprowadzi Was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku. Dziękuję bardzo.